Witam Was serdecznie na kolejnej wesołej lekcji. Niektórym z Was mówię dzień dobry, niektórym dobry wieczór. U mnie znowu wieczór. A kiedy Wy będziecie się ze mną uczyć, to już zależy od Was. Jaki będzie temat dzisiejszej lekcji? Jesteście ciekawi? To już dłużej nie trzymam Was w niepewności i powiem Wam, że dzisiejsza lekcja będzie poświęcona rzeczownikom. Mój wirtualny zeszyt, temat rzeczowniki. Rzeczowniki, co to takiego? To nic innego jak części mowy, które nazywają osoby, zwierzęta, rzeczy, rośliny, zjawiska przyrody, a także pojęcia. Czyli w skrócie, upraszczając bardzo, rzeczowniki to nazwy. Ale oczywiście jak będzie sprawdzian albo jak będziecie pytani w szkole, to nie odpowiadajcie w ten sposób. Pamiętajcie, żeby powiedzieć, że rzeczowniki to części mowy. I co dalej? Bo na pewno waszej pani <laughs> tyle nie wystarczy. Taka odpowiedź będzie za krótka. Trzeba będzie powiedzieć jeszcze, na jakie pytania odpowiadają rzeczowniki. To jest akurat bardzo proste, bo rzeczowniki odpowiadają tylko na dwa pytania. Na pytanie kto? I tutaj mamy przykłady. Siostra, kto? Kolega, kto? Nauczyciel, kto? Lekarz, piekarz, pies, kot. I pytanie drugie, co? Stół, piłka, jabłko, róża, arbuz, burza, złość. Czyli rzeczowniki odpowiadają na pytania kto, co. Przechodzimy do konkretnych przykładów. Rzeczowniki, które są nazwami osób. Wymieniłam Wam tutaj tylko kilka przykładów. Dziewczynka, chłopiec, widzimy nawet na ilustracji, dziecko, Kasia, Gosia, Janek, Karol, nauczyciel, mama, tata, dziadek, lekarz, piekarz, kierowca, brat. Ci najbardziej spostrzegawczy z Was zobaczą, że niektóre z tych rzeczowników określających nazwy osób pisane są wielką literą. Jeśli jesteście w grupie tych osób, które nie do końca jeszcze wiedzą, czemu niektóre rzeczowniki Tutaj zapisane są od wielkiej litery. To zapraszam do innego mojego filmu, w którym właśnie o tym jest mowa. Czyli podsumowując, rzeczowniki to nazwy osób. Ale nie tylko. To również nazwy zwierząt. To pies, kot, krowa, chomik, królik, lemur, małpa. Przyjrzyjcie się, jak fajnie wyglądają. Świnia, wiewiórka, żaba, pająk. Nazwy zwierząt. To chyba łatwe będzie do zapamiętania, prawda? Oprócz nazw osób, nazw zwierząt, rzeczowniki to nazwy rzeczy. Stół, krzesło, biurko, lampa, obraz, książka, spódnica, sweter, skarpetki, mydło, szczotka, szczoteczka do zębów, garnek, lodówka, ławka, długopis. Wszystkie nazwy rzeczy to rzeczowniki. Tak, bo odpowiadają na jakie pytanie z tych dwóch pytań rzeczownika? Co? Co stół, co krzesło, co biurko, co okulary, co zegarek. Zgadza się? Pewnie. To możemy iść dalej. Rzeczowniki to także nazwy roślin. Kwiat, drzewo, trawa, jabłko, arbuz, cytryna, pomidor, ogórek, kalafior, tulipan, róża, ziemniak, gruszka. Też warzywa i owoce, prawda? Co jeszcze tam wam przychodzi do głowy? Może być słonecznik, taki kwiat, prawda? I jeszcze jakiś owoc sobie wymienimy, banan. Zgadza się? Odpowiada na pytanie co? Oczywiście, co kwiat, co drzewo, co trawa, co jabłko, co arbuz. Czyli prawdę mówię, znowu. A wy zapamiętujecie. Rzeczowniki to także nazwy zjawisk przyrodniczych. Tęcza, burza, grad, śnieg, wichura, tajfun, tornado, deszcz. Zobaczcie, jaka tutaj jest straszliwa zawierucha. Wszystko to są to nazwy zjawisk, czyli rzeczowniki. Również zapisane w głowie na stałe, prawda? Rzeczowniki to również nazwy pojęć, między innymi uczuć. Zobaczcie, miłość, <gasps> zdziwienie, smutek, złość, tęsknota. To wszystko to również rzeczowniki.
A tutaj specjalnie dla Was pokazał się pan rzeczownik, żeby podsumować i przypomnieć sobie, utrwalić wszystkie wiadomości o rzeczowniku. Pan rzeczownik jest częścią mowy, odpowiada na pytanie kto i pytanie co. Gdy pan rzeczownik odpowiada na pytanie kto, mówi o nazwach osób i nazwach zwierząt. Kiedy odpowiada na pytanie co, nazywa rzeczy, rośliny i zjawiska przyrodnicze oraz pojęcia. Myślę, że pan rzeczownik jest już Wam teraz dobrze znany i spotkamy się następnym razem, żeby poznawać kolejne części mowy. To do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Pa!